Dobry wieczór, mężczyzna natomiast w kontakcie gramy dzisiaj w grę polską, link do której możecie znaleźć w najwyższym komentarzu pod filmem, plus sto procent dla każdego depozytu. Gra nazywa się Texas Hold'em Poker. Balans dziewięć tysięcy dziewięćset złotych, stawka niech będzie taka początkowo pięć, T L. Zobaczymy. Call X dwa niech będzie. Check robimy. O, jedną parę, ale nie dla nas. A dwadzieścia pięć złotych pomież tym mężczyzny wygrając, to ile było? dziesięć? dziesięć złotych zabrzamy total in teraz dziesięć złotych. A z dziesięć, pika pika, no. Tak, jeszcze jedną pikę będzie, będzie. No kiepsko tego nie będzie. Dobrze, a z parą osobą też lepiej, że nic. Flash, flash wygrając mężczyzny czterdzieści złotych, jeszcze dwadzieścia złotych, mężczyzny trzydzieści złotych, total in jesteś. Zróbcie za ten like, napiszcie komentarz. Fold robimy dwadzieścia pięć total in, teraz mamy tylko. dziewięć, dziesięć, spróbujemy. Mhm, pięć, sześć, cztery, pięć, sześć. O, progrając, no. Naprawdę będzie luz. Two pairs, mężczyzna małeś. Fold też robimy. Pamiętajcie, że link na tę grę możecie znaleźć w najwyższym komentarzu pod filmem, plus sto procent do każdego depozytu. Jedną parę osobą tylko mamy. No. Ale dwadzieścia pięć złotych też wygrając dziesięć, piętnaście total win. Kontynuujemy grywać. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, pięć. Proszę pięć, nie, siedem. Rebet robimy. Call X dwa. Myślę, że będzie to, to ostatnią grę dzisiejszą. A nawet e, ostatnią grę za zakładem pięć. Chcę mówić, ale dobrze, dawać jeszcze jedną grę zagramy. dwadzieścia złotych już pod tym progrając. Parę asową, no kiepsko, Call X dwa robimy. Dalej, Call X dwa jeszcze. Call X dwa mężczyzny. Two pairs progrając, progrając, nie wierzę. Dobrze, mężczyzny, new bet, niech dawajcie zrobimy new bet. O, sto złotych niech będzie ten bet.
No proszę. trzy trzy, jedną parę mamy. Proszę, wygrając. Three of King mężczyzny. dziewięćset złotych, osiemset wygrając, czterysta złotych total win, balans dziesięć tysięcy dwieście trzydzieści złotych. Zróbcie like, pamiętajcie, że link do gry możecie znaleźć w najwyższym komentarzu pod filmem, plus sto procent do każdego depozytu. To był Adam, dzisiaj wygrając duże pieniądze, wszystkiego najlepszego i do widzenia.